Pięć powodów, dlaczego jestem zła na mojego chłopaka. Numer pierwszy. Urodziny. Ponad dwa lata temu robił swoją osiemnastkę, na którą nawet nie raczył mnie zaprosić. No a chyba wypadało, co nie? Co to w ogóle miało znaczyć? Ja, napra- ja naprawdę rozumiem, ja wszystko rozumiem. I to, że nie mieliśmy kontaktu i jeszcze nie byliśmy razem też, aczkolwiek mógł się chyba domyślić, że będziemy kiedyś razem, no nie? I mnie zaprosić. Numer drugi, kwiaty. Ostatnio przyjechał do mnie bez zapowiedzi i dał mi kwiaty. Czy on naprawdę uważa, że jestem taka głupia i nie potrafię się domyślić, że coś zrobił? Przecież on mi sam z siebie nigdy nie daje kwiatów. Na pewno sobie coś przeskrobał i pewnie za niedługo się dowiem o jakimś dziecku pod Radomiem. Yy, numer trzeci, zdjęcia. Ostatnio oglądaliśmy moje zdjęcia z dzieciństwa i na jednym mi powiedział, że mnie nie poznał. Co to jest za miłość, skoro on mnie nawet na zdjęciach nie poznaje? On mnie już w ogóle nie kocha. Numer czwarty, dobranoc. Powiedziałam mu dobranoc, bo było mi smutno, a on odpowiedział też dobranoc. Powinien się domyślić, że wcale nie idę spać i skojarzyć, że coś jest nie tak. Przecież dobranoc nie zawsze znaczy dobranoc, co nie? Numer piąty, pająk. Powiedział, że chce sobie kupić pająka. No chyba po moim trupie. O nie, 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 na to się na pewno nie zgodzę. On jest chyba niepoważny. Zapytałam, po co mu ten pająk? I on do mnie, że on jest taki słodki, włochaty i nieszkodliwy. Przepraszam bardzo, czy to była jakaś sugestia do mnie? Że ja mu nie wystarczam, czy coś, że jestem wredna? No nie wiem. Przecież ja też jestem słodka, co nie? A jak tak bardzo chcę, to włochata też mogę być.